Cze, ja naprawdę nie jestem zły, jak chcę znaleźć moje klucze. Widziałeś gdzieś je może? Kurwa.
Ach, świetnie. Po tylu latach słodkości, tęczy i żartów o jajcarzu, to się dzieje. Wow, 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 wow! Co? Co ty tu robisz? Dobra, rozumiem. Idź se. Sukinsynu, wiem, że gadasz!
Dobra, dobra! Jestem zobowiązany do zamknięcia mordy, abyś wyszedł na tym dobrze!
Ta, pewnie, super. Okej, a teraz spierdalaj. Dam radę, daj zabłysnąć. Idź sobie do tej swojej małej mani czy coś tam.
Nie, potrzebujesz mnie! Świat mnie kocha, bo jestem kawaii! Więc możesz mnie nazywać prawą ręką.
Gówno prawda! Nie potrzebuję ciebie! Nie potrzebuję...
Siemka, jestem potrzebny!
Spierdalaj!
Spierdalaj!
Dobra, spoko.
Ej, chłopaki, ja dosłownie rozpierdalam to wszystko. Między innymi miasto. Może ktoś z was mnie rozwali lub coś w tym stylu.
Zamknij się!
Zamknij się!
Sorka.
Dużym problemem z tobą jest to, że jesteś wszędzie! Jak? Skąd? Po prostu przestań się wpierdalać w moje sprawy!
Jestem mały i jestem słodki! Wyrywam wszystkie dupy! Potrzebujesz mnie, bo inaczej jesteś nikim!
Dawaj na solo!
No dawaj!
Aaaa!
Robot niszczyciel, niszczyciel. Rozpierdala, miażdży jeży, polityczne przygody, subuj.